Dzień dobry Państwu. Dziś spotykamy się z kolejnym kandydatem na wójta gminy Złotniki Kujawskie, z panem Edwardem Zbigniewem Łaszyca. Dzień dobry, panie Edwardzie.
Dzień dobry Pani. Dzień dobry Państwu.
Panie Edwardzie, może kilka słów o sobie.
Szanowni Państwo, jestem kandydatem na wójta gminy Złotniki Kujawskie. Aktualnie pełnię funkcję sołtysa wsi Krążkowo. Z wykształcenia jestem geografem i doktorem nauk rolniczych. Natomiast z zamiłowania i czasami z pasji badania polarnikiem. Mam 56 lat. Mieszkam w Krążkowie od 4 lat. Udało mi się w porozumieniu z radnymi gminy Złotniki Kujawskie i przy akceptacji radnych utworzyć sołectwo w Krążkowie i od 2021 roku w miarę prężnie działamy.
Panie Edwardzie, przedstawi Pan w kilku słowach swój program wyborczy.
Szanowni Państwo, moim głównym celem jest na obecną chwilę pozyskanie jak największych środków z funduszy europejskich i wielokierunkowe wykorzystanie tych środków na rozwój między innymi dróg, rozbudowę ścieżek rowerowych, bezpieczeństwo ludności zamieszkującej naszą gminę, ogólnie i szeroko rozumiane środowisko, odnowę i rewitalizację oczek wodnych, pomników przyrody, zabytków, które istnieją w naszej gminie. Kolejną sprawą, którą chciałbym się zająć jako wójt gminy Złotniki Kujawskie, to jest obwodnica gminy Złotnik Kujawski, wydłużenie linii 9.9, czyli tak, żeby ta linia 9.9 docierała do Złotnik i dopiero zawracała w kierunku Bydgoszczy. I myślę, że takim szczególnym priorytetem to jest zwiększenie dostępności terenów gminnych dla ewentualnych inwestorów i ściągnięcie jak największej ilości firm, dzięki którym mogłaby się rozwijać dalej gmina Złotniki Kujawskie, ludzie mogliby uzyskać pracę, a gmina z podatków miałaby większy budżet.
A czy zna Pan potrzeby mieszkańców gminy?
Myślę, że tak. Głównym nurtem przewijającym się w naszych rozmowach z mieszkańcami to jest poprawa dróg, rozbudowa ścieżek rowerowych, przyłączenie ludności poszczególnych sołectw do kanalizacji. To jest melioracja, to jest dbanie o środowisko przyrodnicze.
Jest szereg takich problemów, które podczas naszych rozmów ludzie zgłaszają. Uważam, że głównym tym priorytetem to dla mnie osobiście to jest pozyskanie środków z Unii i odpowiednie ich zainwestowanie, tak? I oczywiście potencjalnych inwestorów do naszej gminy, żeby przyciągnąć, tak? Takich, którzy by potrafili rozwinąć jakąś firmę, która by dała, oprócz tego, że zagwarantuje nam jakąś tu rozbudowę, powiedzmy, czy to będzie kawałek drogi, parkingu, ale między innymi też zatrudni naszych mieszkańców.
Proszę dokończyć zdanie. Gmina to dla mnie.
Gmina to dla mnie bezpieczeństwo i dobro ogółu wszystkich mieszkańców, którzy zamieszkują gminę Złotniki Kujawskie.
Dziękujemy kandydatowi na wójta gminy Złotniki Kujawskie, panu Edwardowi Zbigniewowi Łaszyca. Dziękujemy, panie Edwardzie, za miłą rozmowę.
Dziękuję Państwu za uwagę, a Państwu przeprowadzający wywiad z Głosu Tuczna za profesjonalne podejście do tematu. Dziękuję.